Arthur Schopenhauer. Erystyka. Jak wygrać każdy spór.
Zdolność do tworzenia uogólnień jest cenna. Jak raczył zauważyć Arystoteles, ona kieruje procesem abstrakcji, czyli tworzeniem pojęć na podstawie konkretnych doświadczeń. Dzięki niej człowiek jest w stanie zdobywać wiedzę ogólną i przeprowadzać rozumowania, które potem są źródłem nauki. Jednak jak każda cenna możliwość człowieka, także zdolność do uogólnienia może być użyta wbrew temu, do czego powinna służyć. Bywa źródłem pochopnych generalizacji. Tak powstają niektóre stereotypy społeczne.
Mężczyźni to są tacy jak mój Kazio, wiesz? Cały dzień oglądają telewizor i piją piwo.
Powiedziałaś piwo?
Dla badań naukowych opracowano sposoby kontrolowania i sprawdzania uogólnień. W tym odcinku chciałbym powiedzieć o dwóch zasadach interpretacji badań empirycznych, które odnoszą się do erystyki. Pierwszą z nich jest reguła niewychodzenia poza to, co wiemy w opisie rzeczywistości. Druga wymaga tego, by odróżniać przypuszczenia od faktów. Zgodnie z pierwszą zasadą opis powinien jak najwierniej oddawać to, co wiemy o faktach. Służą temu m.in. kwantyfikatory. Kwantyfikatory to określenia stopnia natężenia lub częstotliwości występowania danej cechy lub zjawiska. Bywają nazywane kwalifikatorami, qualifiers w języku angielskim. Ściśle biorąc, kwantyfikatory określają ilość, kwalifikatory jakość. Mocne kwantyfikatory wskazują na występowanie zjawiska w najwyższym lub najniższym możliwym natężeniu. Na przykład nigdy, zawsze, wszyscy, żaden. Słabe kwantyfikatory, na przykład ten, kilka, niektóre, czasami, określają to w bardziej umiarkowany sposób. Są też kwantyfikatory domyślne, wtedy ich się nie wypowiada, ale są ukryte w znaczeniu wypowiedzi. Można je dodać do niej, nie zmieniając jej sensu. Na przykład zdanie górnicy pracują w kopalni ma taki sam sens, co zdanie wszyscy górnicy pracują w kopalni. Tu jest kwantyfikator domyślny. Erystyczne uogólnienia są pochopne, bo powstają przez użycie mocnych kwantyfikatorów tam, gdzie należy użyć kwantyfikatorów słabych. Ten mankament lepiej widać, gdy takie uogólnienia się uzasadnia.
Wszystkie wasze produkty są wadliwe, bo podczas kontroli wykryto usterkę w dwóch z nich.
Nie wstawiłeś naczyń do zmywarki. A więc nigdy tego nie robisz. Nigdy nie pomagasz mi w pracach domowych. Zawsze to ja ponoszę cały ciężar wszystkich obowiązków domowych. Kiedy ty, proszę, odpoczywasz sobie przed telewizorem.
Skoro opis dotyczy jednego lub kilku przypadków, to nie pasuje do niego mocny kwantyfikator. Można przecież to samo powiedzieć bez pochopnego uogólniania, trafnie dobierając kwantyfikator właśnie.
Niektóre wasze produkty są wadliwe, bo podczas kontroli wykryto usterkę w jednym z nich. Dziś nie wstawiłeś naczyń do zmywarki. Widzisz? Nie zawsze mi pomagasz. I wtedy ja ponoszę ciężar obowiązków domowych, gdy ty odpoczywasz przed telewizorem.
W naukach szczegółowych obowiązują reguły zbierania i uogólniania spostrzeżeń. Jedną z nich jest zasada, która wymaga, by interpretując fakty odróżniać to, co się wie, od tego, co się tylko przypuszcza. Stwierdzać tylko to, co jest pewne, a domysły formułować w formie hipotez. Tę zasadę można wykorzystać w rozmowie. Na przykład zamiast obraźliwego uogólnienia można to samo powiedzieć przecież w formie przypuszczenia.
Podczas kontroli wykryto usterki, a to pozwala wątpić w jakość wszystkich waszych produktów.
Uogólnienie w formie przypuszczenia nie osłabia jego perswazyjnych zalet, ale jest bardziej eleganckie niż pochopna generalizacja i bywa bardziej przekonujące, bo nie zawiera błędów. Mocne kwantyfikatory bywają wyrazem emocji. Na przykład nie należy dosłownie rozumieć powiedzenia wszystko mi się w tobie podoba albo nic jej się w nim nie podoba. To są idiomy dotyczące przeżyć. Gdy mocne kwantyfikatory są wyrazem uczuć, lepiej sygnalizować ich emocjonalną funkcję na przykład w ten sposób.
Jest mi przykro, że nie wstawiłeś dzisiaj naczyń do zmywarki. Poczułam się tak, jakbyś nigdy nie wspierał mnie w domowych obowiązkach i wszystko było na mojej głowie.
Emocjonalna generalizacja i jej mocne kwantyfikatory mogą być narzędziem ironii. Może ona skuteczniej przekonywać niż krytyka. Na przykład zamiast piętnować rozmówcę, można powiedzieć coś paradoksalnego, by zachęcić go do refleksji, na przykład.
No bardzo ci serdecznie dziękuję, że raz, 2 miesiące temu udało ci się posprzątać kuchnię. Cudownie, że zawsze mi tak chętnie pomagasz.
Pochopna generalizacja występuje też w wielu grzecznościowych zwrotach i komplementach, ale wtedy pełni zupełnie inną rolę niż w erystyce. Na przykład w komentarzu po wizycie u fryzjera.
No, widzę, że jesteś o 20 lat młodsza. Najlepsza fryzura, jaką widziałem.
Wniosek z tego jest taki. Odróżniajmy informacje od przypuszczeń i unikajmy pochopnych uogólnień, gdy jest lepszy sposób osiągnięcia zamierzonego celu, a jeśli już ich używamy, to niech służą budowaniu dobrych relacji.